Dzień dobry, witamy serdecznie w Porozmawiajmy.o. Piękny uśmiech pani Magdy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Magdalena Kowalska, pozwolę sobie oficjalnie przedstawić, pani prezes Szkoły Tańca Millenium Brzeszcze.
Tak, dokładnie, Klub Sportowy Millenium.
Klub sportowy.
Tak, ponieważ od 2020 roku działamy już jako klub, co daje nam większe możliwości pozyskania finansów i startów na arenie krajowej i międzynarodowej.
Pani prezes od razu zaczęła od pieniędzy, bardzo mi się to podoba. <laughs> A obok mamy pana prezesa, pan Józef Jaskółka. Prezes, ale dwójka klubów, czyli również wiceprezes, jeśli chodzi o Millenium, i wiceprezes, jeśli chodzi o Uczniowski Klub Łyżwiarstwa Figurowego w Oświęcimiu.
Wiceprezes. Tak, tak. Tak.
Ale to może nie będzie główny temat dzisiejszej rozmowy.
Tak jest. Mam nadzieję.
I Kuba Przewoźnik, no zobaczymy, co powie na to Kuba Przewoźnik, radny miasta Oświęcim.
Dzień dobry, witam Państwa.
Czyli dzisiaj może byśmy porozmawiali o tańcu. Pani Magdo, pani prezes, co słychać w Brzeszczach, jak rozwija się działalność klubu sportowego Millenium?
Nasza działalność rozwija się bardzo prężnie. Jako klub działamy od 2020, tak jak powiedziałam, ale szkoła tańca istnieje od 2015 roku. Gromadzimy bardzo dużo dzieciaków. Są to dzieci już od trzeciego roku życia. Później są 4-6-latki, 8, 11, 12 i ta nasza już docelowa, o której za chwilkę będziemy rozmawiać szerzej, grupa naszych juniorek i seniorek, które trenują od samego początku. W tym momencie mogą się pochwalić naprawdę wielkimi sukcesami i przede wszystkim umiejętnościami, no, które fajnie zaowocowały i w wakacje zrobiły nam taki fajny prezent. Przyszło powołanie do kadry narodowej i chcemy bardzo wyjechać na Puchar Świata do Korei, dokładnie do Seulu. Jedyny problem jest taki, że jest to prawie już, czyli w październiku w tym roku, no i potrzebujemy tego, o czym każdy <laughs> wie, czyli funduszy. Jest to bardzo, bardzo drogi wyjazd.
Jakie są takie największe osiągnięcia, jeśli chodzi o Millenium, z czego jest pani szczególnie dumna?
Szczególnie tych osiągnięć jest dużo, ponieważ startujemy w wielu kategoriach i w kategorii jazzowej, i cheer, i hip-hop, i są soliści, i są duety, jest tego bardzo dużo. Najbardziej dumna jestem z rozwoju. Możemy się oczywiście pochwalić i pierwszymi miejscami na Mistrzostwach Polski, i drugimi. Nasi chłopcy, tutaj mamy fajnych solistów i myślę, że to będzie też taka troszeczkę promocja ogólna tańca dla chłopców, bo nasi chłopcy Wiktor i Filip w tym roku już byli także na Mistrzostwach Europy w tańcu jazzowym i też mogą się pochwalić już takimi finałowymi miejscami, bardzo blisko podium, czwarte miejsce, dlatego Zapraszamy też chłopaków. <laughs>
To ja spytam o te pieniądze. No to proszę powiedzieć, na co kwestujecie, ile wam potrzeba?
Drodzy Państwo, potrzebujemy najbardziej finansów na wyjazd, czyli na bilet lotniczy i na zakwaterowanie. Do tego dochodzi opłata startowa. Jest to $290 od tancerki, co nam daje ponad 1000 zł od jednej osoby. Tancerek jest 16 plus my jesteśmy dwie trenerki. Koszt biletu to jest około, staramy się tak zorganizować te bilety, żeby zmniejszyć te koszta, ale to jest i tak około 5000 złotych na jedną osobę. No i do tego dochodzi zakwaterowanie. Całość jest wyliczona na ponad 100 tysięcy złotych.
No to jak zamierzacie zdobyć tę górę pieniędzy? Jakieś wnioski dofinansowania?
Jesteśmy tutaj. <laughs> Jesteśmy tutaj, to jest już kolejny,
Kuba sięga już do portfela, tak?
<laughs> tak, to jest kolejny nasz krok. Działamy, że tak powiem, wielotorowo. Chcemy uderzać i do firm, ponieważ wpłata darowizny na nasz klub to także jest możliwość odliczenia od podatków, wsparcia, reklamy danej firmy. Nasze tancerki oferują za to piękne pokazy, reklamę i na mediach społecznościowych, i na swoich dresach, gdzie wychodzi to naprawdę na arenę i międzynarodową, i naszą krajową. W dodatku zapraszamy do nas na zajęcia taneczne, które dziewczyny prowadzą właśnie na ten cel. Zbierają same te pieniążki. Zapraszamy również 1 września do nas na dzień otwarty pod klubem sportowym Millenium w Brzeszczach, ulica Ofiar Oświęcimia 74. Będzie tam fajny, duży piknik, na którym będzie sobie można kupić i smaczne ciasto, i skorzystać z różnych atrakcji, i przy okazji wesprzeć także nasz wyjazd. Mogę jeszcze się wtrącić, bo mamy tego trochę <laughs> więcej. Dodatkowo otworzyliśmy zbiórkę na zrzutce. Myślę, że gdzieś później możemy to wszystko wkleić tak, żeby się to wszystko znalazło. Tam już fajnie gromadzą się te pieniążki, mamy już ponad 6 tysięcy złotych, więc cieszymy się z każdego przyrostu. No i chyba tyle.
To ja jako samorządowiec się wtrącę.
Może pan się coś...
Pani Magdo, panie Józefie, a możecie liczyć na wsparcie ze strony samorządów, nie wiem, gminy Oświęcim, miasta Oświęcim, powiatu oświęcimskiego.
Czekamy na odpowiedzi.
Jak tam koledzy samorządowcy? No bo jestem tu jedynym przedstawicielem samorządowców, pozostaje mi tylko apelować o wsparcie waszych działań, waszego klubu, wyjazdu dziewczyn do Seulu przez jednostki samorządu terytorialnego. Co tam, panie Józefie, w tym samorządzie?
No więc tak, jeżeli chodzi o powiat, to dziewczyny z trenerką i jeden z rodziców udali się do starosty. Była rozmowa z wicestarostą.
I wicestarosta obiecał no, jakieś tam pieniądze na to przeznaczyć. I myślę, że
Czekamy.
Trzymam kciuki.
tam nie jest problem, nie będzie problemu.
Czekamy.
No, pewnie zbyt wiele nie mają, bo już usłyszeliśmy, że to jest koniec roku, co dla mnie jest zaskoczeniem, bo każdy mówi koniec roku, a tu się okazuje, że dopiero sierpień mamy. Także dopiero jest ósmy miesiąc, nie ostatni. Także liczymy na to, na zrozumienie. Po drugie, no, trzeba wziąć pod uwagę, że to jest wspaniała młodzież, która reprezentuje powiat oświęcimski. Powiat oświęcimski, który po prostu no, nie musi być znany tylko z tego słynnego obozu zagłady, ale powinien być znany z tego, co się w Oświęcimiu dzieje, czyli po prostu między innymi ze sportu, że ten sport pozwala tym dzieciom kontynuować swoje po prostu umiejętności, rozwijać się, ich marzenia, to wszystko to jest bardzo potrzebne, bo jeżeli ta młodzież nie będzie tego robić, to trzeba sobie zadać w tym związku pytanie, co będą robić, jeżeli nie będą mogli mieć szansy na rozwój swoich po prostu umiejętności, czyli po prostu swoich marzeń.
A ja bym spytał, nawiązując do wypowiedzi pana Józefa, panią prezes, panią Magdę, a skąd taniec w pani życiu, w tej ścieżce także zawodowej, społecznej? I pytanie drugie, powiat oświęcimski, tak mi się wydaje, jest bardzo roztańczony. Dlaczego akurat tutaj mamy tyle talentów w tej dziedzinie?
Odnosząc się do pytania pierwszego, zaczęłam jako mała dziewczynka jeździć na łyżwach. Jeździłam wyczynowo 5 lat, więc trening wielogodzinny, codzienny, chyba już przesiąkł mnie całkowicie. Jednak stwierdziłam, że na parkiecie czuję się bezpieczniej. W parkiecie odnalazłam już tak, szczęście i miłość, że tak powiem. Bez upadków, bez poślizgów, ale zapraszam też <laughs> dzieci na łyżwiarstwo figurowe. Tańczę w sumie od dziecka. Bardzo mało było, kiedy ja miałam te 13-15 lat, wtedy było bardzo mało możliwości. Było wielu utalentowanych tancerzy, moje koleżanki, które pozdrawiam. Nie było możliwości, sięgaliśmy wszędzie, poza nasze miasto, czasami poza nawet kraj. I fajnie się to wszystko rozrosło. Kiedy my miałyśmy tą wielką pasję, zaczęłyśmy ją sprzedawać. Tak bardzo tego pragnęłyśmy, tak bardzo tego nie było. Wie pan, jak to jest, jak czegoś nie ma, to później bardziej się staramy. Tak bardzo tego nie było, my tak bardzo chciałyśmy, że zaczęłyśmy sprzedawać tą pasję innym.
Fajnie się to rozrosło i powiem szczerze, że wszystkie okoliczne szkoły tańca, no to są moje koleżanki, prawda? Jesteśmy wszyscy znajomymi, gdzieś tam się znamy, spotykamy się na parkietach i myślę, że od tego się to wszystko zrodziło, że tak jest tego dużo w naszym powiecie faktycznie. Na arenie krajowej również jest to widoczne, że w Małopolsce jest dużo, dużo szkół tańca i tak wielu utalentowanych tancerzy, ale wydaje mi się, że zalążkiem tego jest właśnie to, że te kilkanaście lat temu nie było totalnie nic. Była tylko miłość i chęć do rozwoju sportu i takiego artyzmu. O.
To ja też spytam przy okazji o obiekty, a czy macie gdzie występować, gdzie można najczęściej was zobaczyć, bo czasami jesteśmy świadkami na przykład w Oświęcimskim Centrum Kultury występów tanecznych.
Kwalifikacje.
Zakładam, że gmina Brzeszcze ma takie też swoje areny tańca. Czy może te obiekty sportowe należałoby, czy kulturalne rozbudowywać? Jak sądzicie?
Powiem tak, my na co dzień trenujemy w swojej szkole tańca. Dysponujemy dwoma salami, które sobie sami wyposażyliśmy w profesjonalną podłogę baletową, lustra, drążki. Jednak jest to powierzchnia 100 m2 jedna sala, jest to sala do ćwiczeń, nie jest to sala do występów, do prezentacji, a nawet do treningów takiej dużej formacji, czyli tej grupy, która ma teraz jechać do Seulu, to jest za mało. W tym momencie właśnie dzisiaj też jestem w kontakcie chciałabym podjąć ten kontakt z różnymi dyrektorami szkół. Szukamy w tym momencie hali z dobrą nawierzchnią, która umożliwi nam treningi i przygotowanie do tych właśnie zawodów. Oczywiście, tak jak Pan wspomniał, Oświęcimskie Centrum Kultury to jest świetna placówka. Tam organizujemy zawsze gale taneczne na zakończenie. Jest to fajny, teatralny już klimat, ale jako team cheerleaderek potrzebujemy hali, dużej hali z dostępem przede wszystkim, bo wiemy, że te obiekty gdzieś są, ale z dostępem jest bardzo, bardzo ciężko.
Słuchajcie, tak w przestrzeni medialnej w Oświęcimiu pojawia się wielokrotnie temat potrzeby wybudowania w Oświęcimiu takiej dużej hali widowiskowej na potrzeby organizacji dużych, dużych, ale naprawdę dużych imprez. Co na ten temat uważacie, Panie Józefie, Pani Magdo, jako specjaliści w tym temacie?
Ja mogę zacząć?
No proszę.
Moim marzeniem jest zorganizacja właśnie zawodów, dużych zawodów. Mogą to być nawet Mistrzostwa Polski, ale dokładnie tak jak Pan powiedział, nie ma aż tak dużego obiektu z widownią, żeby to zorganizować. A powiem szczerze, tak jak nawiązując do poprzedniego pytania, tancerzy w powiecie jest bardzo dużo, szkół jest bardzo dużo, fajnych ludzi, którzy chcą to robić, jest bardzo dużo, tylko nie mamy tego gdzie zrobić.
Dzięki.
Panie Józefie?
No niestety Ja w samorządzie jestem od 90 roku. Byłem przez 12 lat, czyli 3 kadencje. I początek samorządów w Polsce był znakomity. Udawało się załatwić pewne rzeczy. Niestety w tej chwili jest to ukierunkowane politycznie, czyli po prostu grupy polityczne tak działają, żeby działać tylko dla swoich sprzymierzeńców. I to jest niedobre, bo to po prostu nie buduje tych obiektów i to, co powinno dla tych dzieci, bo jeżeli te dzieci, ta młodzież nie będą mieli gdzie uprawiać sportu, rozwijać swoich umiejętności, no to oni się znajdą na ławkach przed blokami, a później wiadomo, że jak się wpada w nieodpowiednie towarzystwo, to mamy problem, więc wydajemy więcej pieniędzy na bezpieczeństwo, na takie inne rzeczy, a w końcówce na resocjalizację. Myślę, że najwyższa pora, aby się wszyscy dogadali i przestali ze sobą walczyć o to, tylko wzięli się do pracy, bo taka hala jest nam potrzebna. Spójrzmy na to przy technikum chemicznym. Ja myślę, że no w końcu się to chyba uda, bo tam widzę, że tam jest zaawansowana ta inwestycja dosyć daleko i uda się. Tu, jeżeli chodzi o Brzeszcze, mogę powiedzieć tak. No, co prawda Maria nie powiedziała, jakie ma wysokie kwalifikacje w tym kierunku, ale powiem tak, żeby ta szkoła powstała w Brzeszczach, jej mąż, czyli <laughs> wspaniały człowiek, skądinąd, zaangażowany, jak wynajęliśmy tą salę, to był hurtownia samochodowa z piwnicą, z tym wszystkim, z jego kolegami, przyjaciółmi, wzięliśmy się wszyscy do pracy. Ta szkoła została po prostu, znaczy ten lokal został zmieniony, jest wynajmowany i o dziwo, tam naprawdę to trzeba przyjechać, zobaczyć. Tam wszyscy jakby, ja nie wiem, jak taka pasja niesamowita w tych ludziach jest, że mnie to cieszy, bo nie ma większego zadowolenia jak satysfakcja z tego, co się robi i widać jego efekty. To jest najważniejsze w życiu, bo to, że ktoś tam się kłóci, nieważne. Nie ma sensu, po prostu mamy po prostu współpracować i dajmy wszystko, co możemy tym dzieciakom i tej młodzieży i tym, którzy chcą z nimi pracować, jak najwięcej szans.
A czy dzieci właśnie, czy łatwo przyciągnąć dzieci, młodzież do sportu, do kultury, do tańca? Pani prezes.
Przychodzą chętnie, ale gorzej czasami zatrzymać, <laughs> prawda? Powiem tak, sport jest trudny, prawda? Uczy wytrwałości, uczy ciężkiej pracy, która teraz jest troszeczkę niemodna, bo na komputerze jest, wiem po moich dzieciach, wygodniej posiedzieć, na telefonie, pograć, a tam trzeba się zmęczyć, trzeba chodzić co tydzień, czasami 2 razy w tygodniu.
Dlatego też ja jestem zwolenniczką tych wartości. Uwielbiam taką dyscyplinę i mam nadzieję, że będzie mi razem z naszymi trenerami udawało się zgromadzić jak największą ilość tych dzieci i tej młodzieży, żeby te wartości tutaj na naszym terenie, czyli i w gminie Brzeszcze, i w powiecie oświęcimskim się rozrastały i żebyśmy właśnie byli słynni z tego, że jest nas dużo talentów i właśnie żeby zadawali ludzie takie dokładnie pytania, jak pan nam zadał, jak to się dzieje, że na naszym terenie jest tak wielu utalentowanych tancerzy i tak dużo osób uprawia sport i tańczy. To nie jest, nie pierwszy raz słyszę takie pytanie i to cieszy, że to nam się udaje.
Znaczy ja mam tylko jeszcze jedną taką uwagę. Otóż nie może być tak, że włodarze miasta czy powiatu widzą tylko jedną dyscyplinę i walą mnóstwo pieniędzy w tą dyscyplinę, dlatego że tam pozyskują po prostu swoich sympatyków przed wyborami. Włodarze miasta mają się zajmować całą młodzieżą, wszystkimi mieszkańcami też. Bez względu na to, jakie się ma poglądy polityczne, nie powinno się po prostu w tym kierunku iść i wybierać. Tym dajemy, a tym nie. Bo proszę spojrzeć na spółkę sportową Oświęcimski Sport. No powstała spółka i bardzo dobrze, że powstała. Fajnie, że jest hokej, który został dofinansowany. Tylko ja się pytam, czy tylko hokeiści, tak jak to twierdzi nasz włodarz miasta, reprezentuje Oświęcim i zdobywa wielkie laury i promuje? Nie. Są łyżwiarze, są pływacy, są inne dyscypliny, judo mamy. No naprawdę są duże osiągnięcia młodzieży.
No taniec, panie Józefie, taniec jeszcze, panie Józefie.
Taniec, tak. I to jest naprawdę... Ja na przykład jestem w pełni podziwu dla burmistrza Brzeszcz, który jest człowiekiem dostępnym, mało tego, wspiera to wszystko. Tam jest, ja zauważyłem, że tam jest więcej ludzi. No ja nie mogę powiedzieć, bo nawet kiedy mieliśmy spotkanie i Madzia miała, tak samo była z marszałkiem Kozłowskim, czy z pani Iwona Gibas, do której się też zwracaliśmy jako pani marszałek, zawsze wspierają w tym Oświęcimiu, to a szczególnie te Brzeszcze.
No to w takim razie piłka wystawiona w stronę Kuby, czyli radnego miasta Oświęcim. Panie Jakubie, no to jak to jest? Czy rzeczywiście jest tak, że miasto Oświęcim sponsoruje, daje duże pieniądze tylko na hokej?
Tak pan powiedział, pan Józef powiedział, że spółka Oświęcimski Sport prowadzi tylko drużynę hokejową i to zawodową drużynę hokejową. Myślę, że to temat na dłuższe dyskusje. Nie po to zapraszaliśmy panią Magdę tutaj, żeby rozmawiać głównie o tańcu, a nie o hokeju. Myślę, że to temat na inny, dodatkowy odcinek związany z oświęcimskim sportem. Myślę, że w naszym gronie powinni się znaleźć więksi eksperci i znawcy oświęcimskiego sportu niż ja jako radny miasta. Zostawmy sobie, nie chcę, Paweł, podsumowywać tego tematu, bo nie jest to miejsce i czas w tym momencie. Zostawmy sobie ten temat na przyszłość.
Ale zapisujemy tę uwagę, tak?
Oczywiście.
No, ja jeszcze tylko chciałbym dodać jedno. Otóż no, trzeba powiedzieć i zapytać tej wspaniałej pani prezes, jak ciężko zdobywała te kwalifikacje swoje, bo ma bardzo wysokie kwalifikacje, jeżeli chodzi o to, co robi. I skąd się to wszystko wzięło, że tak została zarażona tym wszystkim i jak między innymi nasz wspólny znajomy z Oświęcimia, pan Piotr Kućka, pomógł między innymi, kiedy dziewczyny chodziły do liceum sportowego w Oświęcimiu.
Pani Magdo, to skąd się to wszystko wzięło i te kwalifikacje bardzo byśmy prosili, bo to na pewno jest bardzo ciekawa historia.
Drodzy, tak.
Może zachęcić też młodych innych dzieciaków czy młodzież.
Zacznę od tego, że faktycznie, bo tutaj też nawiążę do poprzedniego pytania, które może teraz bym chciała bardziej rozwinąć, jak zatrzymać, jak zarazić te dzieci pasją. Ważne jest, żeby dzieci spotkały fajne osoby na swojej drodze. Czasami jest, że trafią na, że tak powiem, otwarte drzwi, otwarte okna i wszyscy zapraszają i utorują tą drogę. I tak właśnie miałam ja. Spotkałam najpierw w gimnazjum, to jeszcze numer 2 i wspaniałą moją do dzisiaj przyjaciółkę, wtedy trenerkę, panią Żanetkę Płonkę, panią dyrektor, Grażynę, która pomagała nam się rozwijać, wysyłała na zawody. Szkoła nam pomagała to wszystko finansować. Później właśnie Szkoła Mistrzostwa Sportowego, tak zwany Chemik i pan Piotr Kućka, który pomógł nam otworzyć i otworzył klasę taneczną, której myślę, że teraz już nigdzie nie spotkamy.
Klasy.
Klasa, dwa roczniki mogły w tej klasie się uczyć i właśnie z tej klasy tanecznej wywodzą się nasze trenerki, więc myślę, że pan Piotr powinien być dumny i szczęśliwy, że nie poszło to na marne, <laughs> te pieniądze nie poszły na marne, bo pociągnęło to za sobą bardzo duży rozwój i w powiecie oświęcimskim, i także w Brzeszczach. Ale tak się zastanawiałam, co najbardziej zatrzymuje te dzieci, a co odpycha, może bardziej rodziców. Taniec, chociaż się nie wydaje, jest bardzo drogi.
Treningi są drogie, musimy trenować na przygotowanej do tego sali, w przygotowanych odpowiednio strojach. Kiedy już wyjeżdżamy na zawody, to nie jest tak, że nawet jeden, mimo tego, że jest to drogi strój, starcza na jedną choreografię, tylko muszą to być kilka kostiumów. Oczywiście w każdej dyscyplinie są to dresy. Dziewczyny nasze cheerleaderki muszą mieć zakupione w tym momencie. Czekamy na nowe pompony, odpowiednie buty, które również są drogie, startowe na zawody, wyjazdy, no jak w każdym sporcie, autokary. Dlatego często rodziców odpychają jednak te finanse, nie każdego na to stać. Teraz też mogłabym powiedzieć, że nie polecimy do Seulu. Super, jesteśmy fajne. Udało nam się zająć to drugie miejsce wtedy na Mistrzostwach Polski, ale niestety nas nie stać. Ale nie wiem dlaczego, jestem jaka jestem i powiedziałam jedziemy. <laughs> Mimo tego, że <laughs> tak, to jest szalone, ale chyba jestem najbardziej za to ceniona w klubie i wszyscy mnie znają, że jak się nie da, to ja zrobię tak, żeby się dało. <laughs> Drodzy Państwo, taka okazja może się nie trafić. Kto z Państwa był kiedykolwiek w Korei, kiedykolwiek w Seulu? Te dziewczyny mają szansę na to, żeby nie tylko żeby tam pojechać, zatańczyć, chwalić się później swoimi osiągnięciami, tylko być może zbudować pewność siebie na dalsze życie. Być może zapali się w nich taka iskierka, która popchnie je również do sportu. Nie pójdą, nie wiem, do jakiejś zwykłej pracy, do której w sumie bardzo wielu ludzi się nadaje, tylko być może wybiorą tą artystyczną, tą sportową, na która jest, no nie ukrywajmy, nie dla każdego. Wymaga wielu wyrzeczeń, dlatego liczę na to, że ten wyjazd to nie tylko pochwalenie się w mediach społecznościowych osiągnięciami, zdjęciami i że my tam byłyśmy, tylko że to wpłynie na rozwój tych dziewczyn i tak jak mi ktoś kiedyś dał szansę, otworzył drzwi i powiedział, że pomoże, że da radę i pojadę tu i tu, to ja teraz chciałabym dać szansę tym dziewczynom, żeby to zaowocowało. To są 17-18-latki, więc wybierają swoją życiową drogę i że zostaną tutaj z nami i w powiecie oświęcimskim, i w Brzeszczach, a być może jeszcze wyjadą, część wyjedzie dalej i będzie promować dalej nasz region.
I chyba tym pięknym apelem będziemy kończyć ten odcinek, aczkolwiek ochotnik się jeszcze zgłasza, tak?
Nie no, ja jest... Tak, bo nie, bo Madzia jest tak skromna, że zapomniała powiedzieć, że jakie kwalifikacje w ogóle, jak je posiadała, jak je zdobywała.
Zgłasza się.
Ale ja chciałem o to dopytać w następnym odcinku już, tak, z panią Magdą. Ale prosimy,
Tak?
Tak, w tym odcinku są najważniejsze dziewczyny.
prosimy.
Najważniejsze dziewczyny, najważniejszy jest nasz wyjazd, najważniejsze są fundusze, bo zostało nam naprawdę niedużo czasu. Tak naprawdę bilety lotnicze musimy kupić już w tym tygodniu, maksymalnie w przyszłym, ponieważ jest bardzo ciężko dostać bilety w dobrej cenie. Klamka zapadła, wysłaliśmy już zgłoszenie, więc startowe $290 od osoby musimy zapłacić do końca sierpnia.
Oczywiście jesteśmy, to nie jest tak, że chcemy od Państwa wszystkich pieniądze, my nic, siedzimy z założonymi rękami. Dziewczyny przychodzą codziennie na salę. Teraz prowadzą też zajęcia dla dzieci i każda złotówka przekazana za ich pracę jest na ten nasz szczytny cel. Rodzice również dokładają swoje pieniądze, ale umówmy się, 1000, 2, a 10 tysięcy na osobę to jest znaczna różnica i tu potrzebujemy tej pomocy.
Czy takie detale jak numer konta są na waszej stronie internetowej?
Tak, wszystkie szczegóły mamy udostępnione na fanpage'u, na Facebooku i Instagramie, bo chyba tam najczęściej wszyscy zaglądają. Mamy bardzo fajny przygotowany filmik promujący nasz wyjazd do Korei. Jest tam link do zrzutki, informacje dla firm, jak można nas wesprzeć i bezpośrednio wpłacić również darowiznę na klub.
To jeszcze, pani prezes, te kwalifikacje poprosimy, bo widzę, że mamy odrobinę miejsca na taśmie, a żeby społeczność widziała, że wpłaca pieniądze w dobre ręce.
Tak, drodzy Państwo, ja szkoliłam się i zachęcam tutaj, o może tak, trochę taka reklama również dla rozwoju tancerek. Zachęcam wszystkich do szkolenia się właśnie w tym kierunku tanecznym i sportowym, czyli wyjazdu na studia taneczne. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny kierunek, gdzie przez wielu rodziców uważany za niepotrzebny, bo przecież coś ci się może stać i za chwilę już nie będziesz tańczyć. Dlatego warsztaty przede wszystkim i zagraniczne, i krajowe, i studia taneczne to jest fundament, myślę, dobrego trenera.
No to Paweł, to jeszcze ja muszę się wtrącić, jako trochę związany ze szkolnictwem wyższym, no to Pani Magdo, no to gdzie konkretnie można studiować?
Tak.
Bo dla mnie kierunek jest faktycznie lekko egzotyczny.
Tak, ja studiowałam w Kielcach pod Kieleckim Teatrem Tańca. Niestety już ten kierunek tam został zamknięty, ale zapraszam do Łodzi i do Warszawy, tam są fajne placówki, gdzie można zdobyć wyjątkowe kwalifikacje.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Trzymamy kciuki za Klub Sportowy Szkoły Tańca Millenium. Prosimy oczywiście wszystkich o wsparcie w miarę możliwości. Kuba Przewoźnik jako radny miasta Oświęcim na pewno też podziała w tym kierunku, a w następnym odcinku, no, nie wyczerpaliśmy wszystkich tematów. Czuję, że będziemy musieli panią Magdę częściej do nas zapraszać do naszego kącika, jak również pana Józefa, który musi nam opowiedzieć o uczniowskim klubie łyżwiarstwa figurowego i ogólnie o tej pięknej dyscyplinie.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.